Cześć, ja mam na imię Wojtek, witam Was serdecznie w filmie Elite Car Design. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy Wam zaprezentować nasze prace przy Audi RS6. My już jesteśmy w trakcie pracy, tak naprawdę trzeci dzień i w zasadzie ostatni. Z tego względu, że mamy tylko 3 dni na ten samochód, mamy sezon urlopowy, więc musimy z tym pocisnąć w miarę szybko i sprawnie. Pracy jest dużo. Na obecną chwilę chodźmy, zobaczymy, co mamy tutaj zrobione. Może zacznijmy od tego, co my tutaj w ogóle robimy. Auto będzie zabezpieczane foliami ochronnymi oraz powłokami ceramicznymi. Folie ochronne trafią na front oraz wszystkie elementy użytkowe i takie, które są narażone na uszkodzenia mechaniczne podczas codziennego użytkowania. Na obecną chwilę mamy zabezpieczoną całą maskę, zderzak, reflektory, elementy grilla, błotniki, lusterka, słupki szyby czołowej, czyli tutaj ten froncik, który jest najbardziej narażony, front dachu, wnęki klamek, krawędzie drzwi lubią się obijać przy parkingach, na parkingach. Zabezpieczamy również wszystkie elementy piano black, czyli wszystkie listwy tutaj wokół szyb, słupki, próg bagażnika, czyli tutaj to miejsce, które jest narażone przy wyciąganiu walizek, zakupów, czegokolwiek, oraz progi wewnętrzne przy wsiadaniu, miejsca, które tutaj są narażone, oraz te elementy piano na dole. Na resztę powłoki lakierniczej trafi powłoka ceramiczna, w tym przypadku jest to powłoka ceramiczna 3-letnia. Jeżeli chodzi o produkty, na jakich pracujemy, to pewnie gdzieś tam dowiecie się tego później. No i wnętrze. Wnętrze będzie całe zabezpieczane foliami ochronnymi, znaczy nie całe, elementy piano black oraz wyświetlacze będą zabezpieczane foliami ochronnymi. Tutaj mamy połączenie tapicerki skórzanej z alkantarą, więc alkantara będzie zabezpieczona dedykowanymi produktami do alkantary, a skóry produktami do skór. Jeżeli chodzi o maskę i elementy, które tutaj oklejaliśmy, to większość elementów robimy z wykrojników, czyli z gotowych szablonów przygotowanych pod dany samochód. Maska jest jednak aplikowana i to robimy zawsze, chyba że jest taka sytuacja, jakiś czas temu robiliśmy Ferrari F8, gdzie ta maska jest praktycznie płaska, wtedy możemy sobie pozwolić tutaj na wykrojnik. W tej sytuacji jest to bryt, czyli wielki kawałek, który docinamy my sami, z tego względu, że musimy tutaj tą folię dosyć mocno rozciągnąć, nie z tego względu, tylko po to, żebyśmy nie mieli żadnych żadnych nadmiarów materiału na elemencie, ponieważ tutaj przy aplikacji jest to nam do niczego niepotrzebne i potem byśmy mieli problem, żeby z tego w ogóle, żeby wybrnąć. No i wiadomo, maska, wizytówka, jeden z najcięższych elementów tak naprawdę do zrobienia prawidłowo i poprawnie w aucie. Ale tutaj wyszło jak najbardziej ok, wszystko jest super położone, także lecimy dalej. Nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć na przebitkach i w obiektywie, ale po aplikacji folii na lakier, lakier dostaje niesamowitej głębi, auto się bardzo mocno szkli, no i efekt ten jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Folia, jeżeli chodzi o jej właściwości, posiada powłokę samoregenerującą. To oznacza, że drobne rysy pod wpływem temperatury się wygrzewają i po prostu znikają. Kolejną fajną rzeczą jest powłoka hydrofobowa, czyli odpychanie wody. Dzięki temu łatwo się nam pielęgnuje samochód i ten brud bardzo łatwo spływa z elementów. Folie posiadają do 10 lat gwarancji, więc jest naprawdę bardzo długi okres ten gwarancyjny. Przez długi czas samochód wygląda w takim stanie, w jakim jest. To co, zabieramy się za wnętrze. Tu mamy wykrojniczki na wyświetlacze. Jeden już wkleiliśmy, zostały jeszcze dwa. Folia matowa. A dlaczego matowa, to za chwilę Wam to opowiem, jak wejdziemy do wnętrza. Wyłączę lampę, żeby Ci nie razić w oczy. Ogólnie tak, jeżeli chodzi o wnętrza, większość nowych aut z takiej wyższej półki są bardzo mocno, że tak powiem, naszprycowane elementami w piano blacku, czyli w tej fortepianowej czerni, taką jak mamy tutaj. To wygląda bardzo ładnie tylko do momentu wyjazdu z salonu, bo za chwilę jest całe porysowane, naprawdę od wycierania nawet dobrej jakości mikrofibrą. Te elementy się bardzo rysują, więc tutaj jedynym sensownym rozwiązaniem jest po prostu to zabezpieczyć. Na te wszystkie elementy mamy przygotowane wykrojniki. Aktualnie w obecnej chwili mamy już zabezpieczone praktycznie wszystkie te elementy piano, czyli to tutaj i tutaj te kolejne. Tych elementów nie da się zabezpieczyć z tego względu. Można by to było zrobić folią matową, bo to są takie bardziej matowe elementy, można by to było zrobić w macie. Jednak już kiedyś robiliśmy próbę i ten materiał jest delikatnie strukturalny, on jest wyczuwalny pod palcem i tutaj folia nie wkleja się w 100% ze względu na to, że to jest po prostu materiał, który jest dosyć gruby, posiada prawie 200 mikronów grubości i to nie jest PCV, czyli jak folia do zmiany koloru auta, która się dostosowuje do wszystkich nierówności, tylko to jest poliuretan, czyli guma twarde, dosyć bardzo twarde tworzywo.
Jeżeli chodzi o wyświetlacze, warto jest to również zabezpieczyć ze względu użytkowego, to raz, dwa, oddajemy auto na myjnię, gdzieś tam ktoś może czymś ostrym nam zahaczyć, zdarzyło mi się, nawet mi prywatnie, i potem z takimi wyświetlaczami jest problem. My tutaj proponujemy klientom zawsze folię w macie. Dlaczego w macie? A to dlatego, że przede wszystkim folia matowa nie palcuje się tak bardzo jak połyskowa. Te wszystkie wyświetlacze, one są dotykowe, więc tutaj cały czas pracujemy dłońmi, palce dotykają tych wyświetlaczy i na foliach połyskowych bardzo mocno odbijają się palce, na matowych tego nie widać. Kolejną sprawą jest to, że słońce w foliach matowych tak mocno się nie odbija i więcej w tych wyświetlaczach widać. Dobra, to co? Ja już powiedziałem wystarczająco na temat wnętrz. Przejdę do aplikacji i zabezpieczenia wyświetlacza. Dzisiaj jeszcze dostaliśmy do oklejenia niestandardowy element, jeszcze tego nie robiliśmy. Urządzenie do pomiaru wzroku. Te białe elementy musimy okleić w czarny mat. Tutaj podejrzewam, że będzie jakieś łączenie folii, bo tutaj to z jednego to na pewno się nie uda tego zrobić. Więc machniemy chyba górę, wiadomo. Tutaj są dwa osobne elementy, które tutaj się rozkręca, więc to dziś to pewnie to się uda zrobić górę z jednego elementu, ale podejrzewam, że to tutaj, czy nie podejrzewam, tylko na pewno tak będzie, tego się nie uda zrobić z jednego kawałka i podejrzewam, że urządzenie stoi tak, więc zrobimy najpierw to będzie wklejką i potem przyjdzie to, a to, że wklejka będzie w kierunku spodu, więc rancik będzie też w tym kierunku tego, więc to nie będzie widoczne i będzie dobrze. Klasy parasa.
Co dalej, powiedz?
Nie wiem co dalej.
Co z autem?
Krzysiek czeka, aż będzie mógł zacząć polerować furę, ale my tutaj nagrywamy i on nie chce hałasować, więc nie wiem, taka sytuacja, że nie ma rozwiązania. <laughs>
No to lecimy z polerką, słuchajcie.
No Krzysiek musi lecieć z polerką chyba, tak. A ja mam w sumie, nie zrobiliśmy jeszcze lamp z przodu.
A powiedz,
Krzysiek, może weź przepoleruj najpierw lampy, bo trzeba folię tam położyć na lampę, ale weź normalnie futerko i czerwoną pastę.
to jest taka klasyczna polerka polerka, czy ona też ma jakieś funkcje zabezpieczająco ochronne?
Nie, w sensie całego lakieru?
No.
Nie, no bo my tutaj będziemy aplikować powłokę ceramiczną, więc musimy się pozbyć wszystkich niedoskonałości z lakieru. Mimo tego, że to auto przyjechało z salonu, więc to jest nowe auto, ale one ma już dużo jakichś tam zarysowań. Ogólnie tak, nawet jakby to auto było idealnie, bez żadnych rys, to my i tak musimy zrobić taki szybki przejazd nawet cleanerem, czyli pastą finiszową po to, żeby przygotować, mimo tego, że on jest właśnie czysty, to jeszcze maszynowo maszyną, czyli tam dualem przelecieć go, żeby oczyścić ze wszystkich zanieczyszczeń, potem odtłuszczamy i dopiero na to powłoka.
Czyli wystarczy, że okleisz przód, tak jak mówiłeś, te najbardziej użytkowe elementy, a na resztę auta wystarczy ceramika.
Znaczy to jest wystarczy, nie wystarczy, no to wiadomo, że no folia to jest dużo lepsze zabezpieczenie, ale jest też dużo bardziej kosztowne Nie wiem, u nas jakoś tak jest, że większość naszych klientów decyduje się na takie rozwiązanie. Zdarzają się oczywiście też auta, które robiliśmy całe, ale powiedzmy 70% klientów decyduje się właśnie na takie pakiety. Że gdzieś tam ten front, na resztę powłoka. Wiadomo, powłoka nie zabezpieczy od uszkodzeń mechanicznych, ale też nada fajnej głębi. Też nadaje hydro, więc będzie się to bardzo łatwo płukało. Są różne zdania na temat ceramiki. Jedni uważają, że to nic nie daje, drudzy uważają, że daje. Ja na swoim aucie mam czarne uni, ciężki lakier i jestem zadowolony, także to nieprawda, że nie działają. Działają.
Krzychu, co tu się będzie działo?
Będę polerował lampy po to, żeby ściągnąć z nich powłokę. Dzięki temu folia będzie się na nich lepiej trzymać i łatwiej się będzie je po prostu oklejać.
Nie wiem, te nowe samochody mają jakieś powłoki nałożone na tych lampach i jest straszny problem, żeby się folia złapała tych lamp. I próbowaliśmy już, kurde, tyle razy i na sam żel, i na sam alkohol, i na wszystko. No trzeba to przepolerować na początku, bo inaczej w ogóle się tego folia nie chce trzymać. A że daliśmy dupy i zapomnieliśmy po prostu te lampy spolerować przed aplikacją w ogóle wszystkiego, bo mamy wszystko zabezpieczone oprócz lamp. Zostały tylko lampy i musimy tak jakby teraz je spolerować, więc Krzychu dlatego okleja dookoła, żeby gdzieś nigdzie rantem nie zahaczyć o folię. I wtedy ja i tak zrobię próbę, spróbuję, że może jednak się uda. To jest na sam żel, więc to powinno tak złapać, że nie powinien móc tego w ogóle ruszyć. I już widzę, że się będzie ruszać. Nie ma szans w ogóle tego. Telefon ci wypadł. Nie ma szans w ogóle tego, dlatego trzeba je przepolerować, żeby ściągnąć to, co tam jest. Nie wiem, czy oni właśnie jakieś powłoki nakładają na te lampy, czy coś, ale większość wszystkich nowych samochodów to wszystko to ma i to nam strasznie utrudnia życie. <laughs> Yo, yo. Idziemy po Mazdę. Musieliśmy ją, znaczy w sumie no, chcieliśmy na początek tego wideo, żeby było czysto na hali, dużo miejsca, więc schowaliśmy Mazdę do naszych dobrych ziomeczków z EcoShine. Ogólnie najlepsze jest to, że tutaj jesteśmy my, a tu jest EcoShine. Jesteśmy konkurencją, świadczymy praktycznie takie same usługi, no z wyjątkiem oklejania. Ale się lubimy. Robimy wspólnie grille, pijemy piwko, czasem się wspomagamy na różnych tam akcjach. Chodzimy razem na siłkę, tutaj mamy siłkę, więc jakoś to się wszystko kręci. Ja pójdę tylko szybko po kluczyki i przywieziemy Mazdę z powrotem. Zaraz o niej trochę opowiem.
To auto ogólnie już jest gotowe i przygotowane do wydania dla klienta. Miało być wydane w poniedziałek, ale coś tam klientowi wypadło i odbierze dopiero je w następny poniedziałek. Tutaj na tym aucie robiliśmy bardzo podobny pakiet co na Audi. Kurde, już się trochę przykurzyło, szyby są uwalone, wszystko trzeba będzie go to jeszcze raz do wydania powycierać. Bardzo podobny pakiet co na Audi. Cały front, tutaj też jest dodatkowy tylny zderzak zabezpieczony foliami ochronnymi, reszta robiliśmy korektę lakieru i zabezpieczaliśmy powłoką ceramiczną. Wnętrze, tutaj te elementy były mega, mega zajechane, tutaj możesz pokazać to, więc to wszystko musieliśmy wyprowadzać, później to zabezpieczaliśmy foliami, no wyszło to naprawdę super, wygląda wszystko jak nowe, więc myślę, że tutaj klient będzie naprawdę zadowolony z efektu, jak ten samochód wyszedł. Lakier też był, nie wiem, ci co mają Mazdy lub ci co są w branży wiedzą, że Mazdy mają strasznie cienkie lakiery i one są bardzo podatne do, nie do, tylko na zarysowania, ale udało się naprawdę uzyskać fajny efekt.
Kolejny dzień prac nad Audi za nami. Auto zostało całe wypolerowane. Lakier bardzo ładnie się świeci. Nałożyliśmy już powłokę ceramiczną na wszystkie elementy, które nie zostały oklejone. Widać, to nadało jeszcze większej szklistości lakierowi. Auto prezentuje się naprawdę spektakularnie. Zabezpieczyliśmy też dzisiaj wnętrze. Co to znaczy? Wyczyściliśmy skóry i alkantarę i zaimpregnowaliśmy je dedykowanymi środkami. Dzięki temu łatwiej nam będzie utrzymać wnętrze w czystości, a skóry będą odporne na przecieranie się. Dzięki temu auto dłużej zachowa swoją świeżość. To tyle, jeśli chodzi o Audi RS6. Zapraszamy Was na kolejne nasze filmy, gdzie zobaczycie następne realizacje.